Jest niedziela, 5:50. To trzeba być nienormalny, żeby tak wcześnie wstawać. Zobaczcie, ulice są puste.
Wąska droga i patrzcie, ta sytuacja. Gościu jechał z naprzeciwka i zobaczcie, jak mało miejsca, żeby się zmieścić. To jest niesamowite. Na styk. Patrzcie, jak blisko. Jesteśmy już na miejscu. Zobaczcie, tutaj mamy taki parking, można sobie tutaj stanąć samochodem. Idziemy teraz tam, w tamtym kierunku. Jesteśmy w Puzzlewood. Przepiękne miejsce, malownicze krajobrazy, miejsce, w którym kręcili wiele znanych filmów, między innymi takie filmy jak Harry Potter, Star Wars oraz Tajemniczy Ogród. Pewnie każdy z Was kojarzy te filmy, a jeżeli nie, to zachęcam do oglądania. Jedna z takich ciekawostek to to, że w tym lesie znaleziono ponad 3000 rzymskich monet. Jest to dowód na to, że prawdopodobnie kiedyś rzymscy żołnierze w tym rejonie wydobywali żelazo właśnie po to, żeby tworzyć swoje bronie. Zapraszam Was na podróż po zaczarowanym lesie. Czas w tym lesie wygląda, jakby się zatrzymał setki lat temu.
Także jeżeli ktoś lubi takie klimaty, to warto sobie przyjechać. My już w sumie obeszliśmy cały las, nie jest to zbyt, zbyt duże. Ludzi dosyć sporo, rodzinami, nawet małe dzieciaczki sobie tutaj biegają. Co mnie dziwi, ale tak jest. W sumie fajnie, fajnie się tak wybrać całą rodziną, spędzić jakiś aktywny dzień, a już zwłaszcza w takim miejscu. Zobaczcie, ile błota. Trzeba być bardzo ostrożnym, bo można sobie krzywdę zrobić. Ale i tak warto. Dla takich widoków warto. STT nazywa się Puzzlewood, czyli na polskie tłumaczenie puzzle z drewna. Drewniane puzzle. Dlaczego tak las się nazywa? Nie mam pojęcia. Może dlatego, że jest tu dużo fajnych formacji skalnych i bardzo ładnie to wygląda. Może komuś się skojarzyło to z puzzlami. Nie mam pojęcia. Jeżeli ty wiesz, napisz w komentarzu poniżej. O, zobaczcie, a jak się zmęczycie podróżą, chodzeniem, można sobie usiąść, nogi zamoczyć. Całkiem fajnie. Zobaczcie, jakie ciekawe drzwi. Środek lasu, a tutaj drzwi. Zobaczymy, dokąd prowadzą te drzwi. Zamknięte. A po drugiej stronie Zobaczcie. Może to są drzwi do zaczarowanego ogrodu. Do tajemniczego ogrodu, co ja gadam. Nie zaczarowany ogród, tylko tajemniczy ogród. Fajne, tajemnicze miejsce. Ciekawe. Tutaj nawiązując do tych monet, które zostały znalezione w tym lesie przez robotników w 1848 roku. Specjalnie dla dzieci jest zrobiona aplikacja, można ją pobrać i dzieci mają bardzo fajną zabawę, chodzą po lesie, szukają monet. Jeżeli się zeskanuje tą monetę, bodajże ona tam wprawia się w ruch. Także jeżeli przyjdziesz tu ze swoim dzieckiem, to na pewno będzie miało co robić. I raz pod górę, i raz z góreczki. I znowu błoto.
Fajnie, że tutaj położyli to.
Już to mówiłem, ale powiem to jeszcze raz. Niesamowite miejsce. Nic dziwnego, że to miejsce jest wybierane do kręcenia filmów. Że to wygląda wszystko niesamowicie. No i dotarliśmy do końca lasu. Zobaczcie, zobaczcie na moje buty. Także jeżeli chcesz tu przyjechać, to pamiętaj, nie ubieraj sandałów, japonek, ani innych tego typu butów. Muszą być jednak porządne, najlepiej wodoodporne buty. A co to? Kucyk. Zobaczcie, jaki piękny kucyk, malutki. Fajny.
Mamy osiołki. Cześć, osiołku mały. To taki smutny jesteś. Nie wstydź się kamery. O nie, wstydź się. On chce jeszcze trawki. O, a tutaj dowód na to, że w tym miejscu był nagrywany film Gwiezdne Wojny. W drodze znaleźliśmy całkiem ciekawe miejsce. Trzeba było tylko zejść, zaparkować z boku uliczki, przejść bokiem i zobaczcie, jakie fajne miejsce. Także idziemy sobie chwilę posiedzieć i odpocząć, zanim dojedziemy do domu. Trzeba było przejść przez barierkę. Znaleźliśmy zejście. Także idziemy sobie usiąść nad rzeczkę. Dosyć syfiasta ta woda. Nie wygląda za ładnie. Zejście też nie jest takie łatwe.